Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie, zapraszam do nowej piąteczki tygodnia. Wiem, że dawno nie było piąteczki tygodnia, ale jakoś tak wyszło. Nie wiem, ważne, że jest dzisiaj. Jak tam Wasze życie? Co słychać ciekawego? Ja właśnie się chilluję, słucham sobie muzyczki, nagrywam sobie filmy, także jest cudownie, zaraz będzie burza, będą pioruny, będę się bała, ale na razie się nie boję. Jeżeli chodzi o muzyczną, w sensie, że piosenkę tygodnia, to właśnie odkryłam taką fajną piosenkę, tytuł to jest Deeper Waters, zespół to jest Recloose, chyba tak się nazywa. Nie wiem niczego o tym zespole, wiem, że że piosenka jest naprawdę fajna, wprowadza bardzo przyjemny chill, ma w sobie coś takiego lekko funky, ma też strasznie fajny tekst i jest taka mega, mega, mega pozytywna. Także dzisiaj bardzo mało produktywnie o piosence tygodnia, ale puśćcie sobie ją w tle, po prostu jest naprawdę super i ja ją na Spotify znalazłam. I też właśnie ostatnio coś tam, nie wiem, coś tam przeglądałam czy coś i włączyło mi się na Spotify'u Beyoncé <laughs> ze swoim albumem Lemonade. Ja wiem, że album Lemonade to jest ten album, w ogóle wiecie, dygresja, to jest ten album, w którym jakby ona miała teledysk takiej wielkiej, żółtej sukience z falbanami pięknej i to jest ten album, który on chyba potem nie był dostępny w ogóle na takich portalach streamingowych i chyba nie był dostępny też na Spotify'u, a teraz patrzę, normalnie jest dostępny na Spotify'u, także po prostu nadrabiam ten album. Jest kilka świetnych piosenek, jest jedna taka piosenka, że po prostu ja płaczę, jak tam słyszę, jak w jednym momencie się wokal łamie, to wam puszczę, ona się nazywa Sandcastles. Coś pięknego, ale też jest kilka takich bardzo fajnych, energetycznych utworów, bardzo dobrze się tego słucha i doskonale się do tego biega, więc jeżeli macie potrzebę posłuchania czegoś, do czego dobrze się biega, to zachęcam. Z rzeczy kosmetycznych, to co mam na ustach, to jest klasyka, czyli mój MAC Lady Danger, moja ulubiona czerwona szminka. Ona jest ostro czerwono-pomarańczowa, ale to nie jest jakby czysta, czysta pomarańcz, nie jest to też chłodny kolor, jest taka neutralna, ostro, raczej ciepła. Po prostu kolor mojego życia, także mam to. Ale nie ukrywam, że to jest, bo wkręcę filmy, więc chciałam taka poczuć wyjątkowo czerwona szminkowa, ale ostatnio, zwłaszcza w te upały, wilgoć w powietrzu i dziwne letnie burze, nie noszę raczej ostrych kolorów na ustach. Noszę nudziaki i zdecydowanie coś, co kocham, wróciłam do tego, to jest ten lip liner z firmy The Balm. One się nazywają Pick Up Liners i ten kolor to jest Chemistry, czyli chemia. On jest z tych takich, co się nie da otworzyć, jak widać. Po drugie z tych takich wykręcanych, żelowych. I kolor, no wygląda jak każdy, kurde, inny kolor, to jest z tych takich, że jak się bardziej zbuduje, to jest trochę bardziej fioletowy, jak się rozblenduje, to jest troszeczkę więcej różu, ale powiem Wam, że w tym momencie to jest idealny odcień lip linera, żebym sobie tak naprawdę optycznie powiększyła te usta, jeżeli chcę, żeby to był taki odcień bardziej suczy i taki bardziej ciemny, bo drugim idealnym odcieniem jest oczywiście Charlotte Tilbury Pillow Talk, ten jej lip liner i on jest piękny, on jest taki hipernaturalny i on rzeczywiście wygląda, jakbym nie była zupełnie umalowana, jak sobie dobrze to zrobię.
To jak tego użyję, to wygląda to troszeczkę bardziej suczo, jakby widać, że jesteśmy umalowane, ale wygląda to hiper sexy. I też szminka, którą ostatnio jakby odkryłam po raz kolejny, ja ją tutaj pokazywałam wielokrotnie na kanale i użyłam jej we wczorajszym Get Ready With Me, to jest Sephora i ona się nazywa, nie mam pojęcia, 9018CL15 z tej serii Rouge Shine. To jest taki po prostu bardzo naturalny, neutralny róż, bardzo mocno nawilżająca, bardzo, bardzo, bardzo mało krycia, bardziej jak takie masełko. Patrzcie, jak ona jest, jaka ona jest w ogóle, wiecie, miękka i taka ten, nie? Nie jest najbardziej trwała szminka na świecie, ale przefajnie nawilża i daje takie fajne, mokre wykończenie, jakbyś miały od razu błyszczyk na ustach, także pod tym kątem jest super. Potem makijaż oka. Denonka, Denonka. Mówiłam Wam o tych jej małych paletkach Nataszy Denony w sensie. To jest akurat Mini Glam Palette. Mówiłam Wam o tym, że to nie jest moja ulubiona i że moją ulubioną jest Mini Nude, ale powiem Wam, że teraz w tym tygodniu, ostatnie 2 tygodnie właściwie, używam tej palety. Kurde, i używam jej prawie codziennie i to chyba jest moja ulubiona paleta jednak jej. Są dwa maty. Jeden jest taki bardziej, no oczywiście jest jeden bardziej ciemny i troszeczkę bardziej chłodny, natomiast on ma w sobie trochę czerwoności i ja mam dzisiaj nim zrobione te kreski. Ten mat to jest taki camel i to jest kolor, który mam dzisiaj na całej powiece, jakby nie mam niczego innego. Mam trochę bronzera jeszcze w załamaniu, nie mam też dzisiaj niczego błyszczącego. Mam też dzisiaj totalnie czerwone oko, właśnie próbuję go zatkryć grzywką. A jak tylko skończę to nagrywać, to wyjmuję szkła kontaktowe i przykładam rumianek do oka i leczę. Nie wiem co, nie boli mnie to oko, tylko jest czerwone po prostu. I oprócz tego jest jeden taki jasny, błyszczący cień, to jest to. I dwa ciemniejsze błyszczące, to jest to. Jezus, coś pięknego, nie? I ja najbardziej lubię te błyski, mój nowy ulubiony sposób nakładania. Najbardziej lubię je nałożone pędzlem i lekko rozblendowane, bo one dają totalnie efekt mokrej powieki, mokrego oka, po prostu, no są przepiękne, są też, ten jest taki po prostu neutralny, to jest świetny do rozjaśniania, rozświetlania, ale nie jest taki za złoty chamsko, a ten na całą powiekę jest po prostu, jest doskonały, też nie jest za zielony, ani nie jest za szary, są przepiękne, kocham, kocham tę paletę, absolutnie się w niej zakochałam i mam to, że jak chcę się umalować, to czuję się podekscytowana, że mogę jej użyć, a to jest najfajniejsze odczucie, jeżeli robi się po prostu makijaż ever, także naprawdę, naprawdę jest super. One kosztują w Sephorze około 100-109 zł, także akurat tą bardziej polecam i tą mini nude, która jest nudowa, która jest taka trochę jest cieplejsza niż ta, bo to ma dużo więcej takich po prostu chłodnych odcieni, najprościej w świecie. Potem tak, mamy plagę komarów. Dostaję totalnej nerwicy, jestem pogryziona wszędzie, po rękach, po dłoniach, na nogach, mam po prostu tyle ugryzień, że można oszaleć. Także walczę z tym wszystkim, psikaniem, wszystko co się da, ale nie wiem, jakoś najwidoczniej mnie te gnoje lubią po prostu totalnie. I ostatnio przeczytałam gdzieś, że świetnym rozwiązaniem na różnego typu właśnie owady, komary, muszki jest olejek lemongrassowy. Lemongrass, czyli trawa cytrynowa, jeszcze nie mylę. Ja mam taki olejek, kupiłam go w jakimś indie shopie, czy w czymś podobnym, nie wiem, czy indie shopy jeszcze istnieją.
I przeczytam Wam, co tutaj znalazłam na jakiejś randomowej stronie. Działa jak dezodorant, okej, ale tutaj coś było o tych owadach. Tak, to jest olejek trawa cytrynowa, po prostu lemongrass. Odstrasza owady. Lemongrass jest znany ze swoich właściwości odstraszających owady. Warto więc stosować go samodzielnie, jak również w mieszkaniach przeciw komarom i innym owadom. Także to, co robię, biorę to i palę po prostu w kominkach zapachowych. Jeden kominek palę w kuchni, tam żeby był na living room, drugi palę po prostu u siebie w pokoju. I zapaliłam to wczoraj i rzeczywiście, tak jak codziennie mówię Wam, mam pełno nowych ugryzień i w ogóle jakiegoś czegoś, tak dzisiaj nie było niczego. Pierwszy dzień od po prostu eksplozji komarów w moim życiu, że jest okej. I w kuchni też zauważyłam, bo mieliśmy trochę tych takich malutkich, irytujących muszek takich latających, wiecie, że wszystkie wywiało, wszystkie zwiały, wszystkie spieprzyły przed tym zapachem. Nie jest to jakby nieprzyjemny zapach, to jest tak trawa cytrynowa po prostu pachnie. Jest dosyć neutralny, świeży, taki, no, taki cytrusowy, no jak trawa cytrynowa, nie wiem po co to próbuję opisywać. Ale spróbujcie, jeżeli macie z tym problem, albo właśnie jakimiś owadami w mieszkaniu, albo muszkami, albo czymś takim, zapalcie sobie w kominku, albo może w takim sprayu można jakoś rozpylić, żeby uciekło to wszystko, co złe. Potem tak, misja zapuszczania włosów trwa, trwa intensywnie. Muszę kupić sobie jutro olej. O właśnie, dobrze sobie przypomniałam. Muszę sobie kupić jutro olej lniany, ale ten taki lodówkowy. Właśnie tutaj w Gliwicach znalazłam taki sklep z jakąś taką ekologiczną żywnością, z takimi rzeczami i normalnie mają olej lniany w takich, no troszeczkę większych buteleczkach niż to i on rzeczywiście jest z lodówki i kosztuje chyba, nie wiem, 13 zł i jego tak, nie wiem, 2-3 tygodnie tak mniej więcej schodzi, jeżeli go piję i używam na przykład na skórę głowy i tam na włosy i na ciało, więc to jest po prostu idealny czas i potem mogę sobie iść kupić i kupić świeży, który ma świetne właściwości, także to jest to, ale nie chciałam mówić o olejku, chciałam powiedzieć o tym serum. Miałam ostatnio poszukiwania jakiegoś serum, wcierki do włosów, która po pierwsze no nie miałaby być może w składzie alkoholu takiego mocno podrażniającego skórę głowy, a po drugie takiego, które by nie farbowało włosów najprościej w świecie, bo wiadomo, że mam platynę, teraz mam zrobione takie trochę ombre od skóry głowy, tak żebym nie musiała ich farbować w ogóle, żeby one sobie trochę przez parę miesięcy rosły, żeby wyszedł ten naturalny kolor. No, ale w każdym razie nie chciałam czegoś, co farbuje włosy, bo wiem, że te wszystkie takie bardziej hinduskie i w ogóle te olejki, te kadi, te oleje musztardowe, one wszystkie ocieplają odcień włosów, farbują włosy, ja po prostu tego nie chciałam. I napisałam do mojej niezawodnej Kelly Madeleine, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, i poleciła mi to serum. To jest serum do skóry głowy Nowa Kosmetyka. To jest mniej problemów, więcej włosów. Właśnie w tym momencie, jak się siadałam do tego filmu, przeczytałam, że to jest w ogóle firma z Katowic. A ja mieszkam w Gliwicach, nie wiedziałam o nich wcześniej. Zawiera keratynę, pantenol i olejek miętowy. Ma też oczywiście kilka innych rzeczy w składzie.
W każdym razie keratyna, tak mięta. W każdym razie używa się... <laughs> Sorry, wyłączyłam się. W każdym razie używa się tego tak, że wmasowuje się w wilgotną skórę głowy, czyli po umyciu włosów, 3 razy w tygodniu, po 3 tygodniach zrobić kilka dni przerwy. Co jest niesamowicie fajnego w tym serum, zwłaszcza w takie mega gorące dni, to pewnie przez to, że ma tam mięty w składzie między innymi, to rzeczywiście to ma taki ten skraplacz, tym sobie tak jadę po prostu po moim przedziałku i tam, gdzie mi trzeba, tylko że po skórze głowy stricte. Ale pachnie fajnie miętowo. I biorę, rozmasowuję sobie to moimi paluchami, no i po prostu to zaczyna działać. Krążenie zaczyna się uruchamiać, zaczyna być taki fajny, bardzo chłodzący efekt, takie lekkie, lekkie mrowienie, także jest to bardzo, bardzo przyjemne. Włosy mi rosną, oczywiście, wiecie, używam tego może od 2-3 tygodni, więc tak naprawdę tego wzrostu tak się jakoś nie da zmierzyć, bo ja nie mam jednej długości, że mogę to zmierzyć linijką, tylko ja mam tych długości 300 na głowie w tym momencie, ale rosną, są w bardzo fajnym stanie i naprawdę jest bardzo przyjemne uczucie właśnie takiego chłodzenia, mrowienia, także jeżeli szukacie czegoś spoko, to nie farbuje włosów blond, a można sobie wmasowywać w skórę głowy, żeby włosy rosły szybciej, to polecam. Mniej problemów, więcej włosów. Bardzo fajne hasło, bardzo mi się podoba. Potem jeszcze rzecz, po którą teraz sięgłam, o której kurde zapomniałam na długi czas, to jest Drunk Elephant i to jest ich Deep Bronzi, czyli to jest takie serum, to jest serum, czekajcie, ma antyoksydanty, jakieś inne rzeczy. W każdym razie to jest najprościej w świecie serum kokoa, ekstrakt z kakao i platynowe peptydy. Cokolwiek. Tego można używać jako po prostu serum. Ważne w nim to, właściwie kluczowe w nim to jest ten jego kolor. I przez to, że on ma taki kolor, można tego używać tak, że mieszać z waszą pielęgnacją, z waszym serum, z waszym kremem, więc od razu po prostu skóra jest taka bardziej przybrązowiona. Można tego też używać najprościej w świecie jako bronzera i sobie wklepywać, albo można też używać tego z podkładem, jeżeli to ma sens. Ja na przykład teraz używam tego podkładu Felicea, bo dalej jeszcze kończę jego recenzję, chcę przetestować na każdą stronę. I z racji tego, że on ma fajny skład, to też fajnie użyć czegoś, co po raz kolejny ma fajny skład, więc mam fajne, małe, dwa fajne składy. Plus ten podkład Felicea, który jest dla mnie za ciemny, za jasny, w sensie trochę się <laughs> Plus ten podkład Felicea, który jest dla mnie normalnie za jasny, dzięki temu serum trochę się przyciemnia, ociepla i ten odcień jest taki bardziej żywy. Dzisiaj właśnie mam ten miks na twarzy, czyli ten podkład Felicea wymieszany z tym Drunk Elephant i jest to bardzo przyjemne. I też takie dni, gdzie nie mam makijażu, po prostu biorę i wklepuję sobie jako taki samodzielny bronzer na twarz. Nie na całą twarz, bo jestem za czerwona, ale jako bronzer daje bardzo, bardzo fajny efekt.
I ostatnia rzecz, o której chciałam powiedzieć, to może być rzecz kontrowersyjna, ale używam jej od miesiąca. Chciałam mocno przetestować, zanim dam Wam znać co i jak, ponad miesiąca. To jest firma Kanaste i to jest naturalny ekstrakt konopny premium. To jest po prostu olejek CBD. Olejek CBD, który przyjmujemy doustnie. I tak, ja byłam dosyć sceptycznie nastawiona do tego różnego typu olejków, ale w sumie potem zaczęłam czytać, słuchać coraz większej różnej ilości wypowiedzi i ta firma Kanaste się do mnie odezwała i wysłali mi ten olejek za free, jakby to nie jest sponsorowane ani nic takiego, ale i nie muszę o tym teraz w ogóle mówić w ogóle. Ale tak jak mówię, wysłali mi to i olejki CBD chodzi o to, że tam są różnego typu, jak to się nazywa, kanabinoidy, czekajcie, to się nazywa kanabinoidy, o, dostępne, które występują w konopiach CBD, CBDA, CBC, CBG, CBDV, BCP, cokolwiek. Ma też terpeny i flawonoidy. W każdym razie, tu są jakieś ekstrakty z tych konopi. Co jest ważne i co warto zaznaczyć, to że to nie ma żadnych właściwości odurzających, nie jesteśmy na haju, nie jesteśmy jakbyśmy sobie spalili jointa, w ogóle nie ma czegoś takiego tutaj. Te olejki mają różnego typu zastosowanie, różnego typu działanie. Wiem, że bardzo wiele osób właśnie bierze, sięga po nie, kiedy ma różnego typu stany lękowe, kiedy ma jakieś takie bardzo stresujące sytuacje, kiedy mają, nie wiem, problemy z zasypianiem, z czymś takim. I u mnie to rzeczywiście chciałam po to sięgnąć ze względu na właśnie po to, żeby się rozluźnić i żeby być może złagodzić moje występujące czasem stany lękowe. Nie mam problemów z zasypianiem, więc tutaj nie mogłam tego ocenić. Brałam to też podczas okresu, bo mam bardzo mocne bóle menstruacyjne, ale na bóle menstruacyjne nie miało u mnie żadnego wpływu, dalej było koszmarnie. Natomiast działanie takie doraźne, rozluźniające mięśnie i takie mega, mega relaksujące jest super. Jest naprawdę przyjemny produkt. I też miałam z tym takie coś, że najpierw zaczęłam brać, bo chyba tu się zaleca najpierw połowę pipety, to się bierze pod język i zostawia trochę, żeby się rozprowadziło po ciele, po języku i potem się to przełyka. Tak, brałam 50 ml i szczerze mówiąc, jak brałam 50 ml, to nie odczuwałam jakby, prawie nic się nie działo. Potem napisałam do tej firmy w ogóle, że sorry, no ale nic nie czuję, nie mogę nic o tym powiedzieć. Jakby mądrego, pozytywnego. I zalecili, żeby zwiększyć dawkę do 1 ml. I rzeczywiście w tym momencie nie używam tego codziennie, używam tego wtedy, kiedy czuję, że coś mi się zaczyna dziać złego, albo jak czuję, że jestem za bardzo stresowana, albo coś takiego. Biorę sobie na pipetę 1 ml i rzeczywiście jest bardzo fajny, bardzo mocno odczuwalny ten efekt takiego relaksu, takiego relaksu fizycznego, też po prostu łatwiej się myśli, nie ma tego stresu. Tak jak mówię, człowiek nie jest jak na haju, to nie jest efekt jak po joincie, ale też nie jest efekt jak po takich mocnych środkach, nie wiem, uspokajających, czymś takim. Ciężko to jest wytłumaczyć i ciężko to jest pewnie zrozumieć komuś, kto nie cierpi na takie rzeczy, kto nie ma różnego typu takich bardzo stresujących jakby reakcji, skurczy mięśni, stanów lękowych, ataków paniki nigdy nie miał i tak dalej.
Ale jest to rzecz fajna. Jeżeli paracie się z takimi rzeczami i cierpicie na jakieś takie różnego typu rzeczy, to przeczytajcie. Najpierw poczytajcie o temacie, nie kupujcie niczego w ciemno, zwłaszcza jeżeli ktoś Wam w internecie poleca, w tym ja. Po prostu zawsze zróbcie swój research, sprawdźcie, z czym to się je, czy dla Was to by było dobre rozwiązanie i jeżeli tak, to u mnie działa. Natomiast okazało się, że chyba ja jestem po prostu bardziej odporna na te wszystkie rzeczy, chociaż ja nie biorę żadnych narkotyków, nigdy nie brałam, a jointa paliłam z 5 razy w życiu, ale po prostu jestem bardziej trochę odporna na te rzeczy i muszę brać większą porcję, ale kiedy ją biorę, to naprawdę jest super, mogę polecić. Dobra, i z mojej strony na dzisiaj to tyle. Wiem, że było krótko i słodko, ale lepiej, żeby było krótko, niż żeby nie było w ogóle, tak mi się wydaje. Bardzo dziękuję, że jesteście. Jeżeli nie oglądaliście wszystkich filmów w zeszłym tygodniu, to oczywiście zapraszam najserdeczniej. Dziękuję bardzo, że jesteście i zobaczyska znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!